Cyk. No, chodźmy za nią. Dobrze, że spotkałem pierwszą ofiarę przed wykręceniem wszystkich genów. Spoko. Opuszczam. Gdzieś zeskoczyła. Okej. Będę musiał się zaraz potrapować znowu. Kurde, nie poszedł wokół szaka. Szkoda. O, o, o. Kurde, nie poszedł tam. Okej. Nice. Chase Banger. <laughs> Dobra. No to mamy pierwszy haczek. Kopnę gena. Lecimy dalej. Gen chyba w szaku miał dosyć duży progres. On chyba się deadlockował zresztą nawet. Więc pójdę tam. Brawo! Brawo, Meg. Gratuluję. Kiedyś było próbowane winstreak Hagi. No, bez kitu było. Dobra. O Jezu, seriously. Jeszcze jakby to był tunel. Jeszcze jakby to był tunel. Generalnie to DS powinien się wyłączyć, jeśli w międzyczasie był jakiś hak na innej osobie. Change my mind.
Najwięcej kiedyś miałeś 7, a ja nie pamiętam. Nie pamiętam. Ale jak liczę sobie jakby... Bo statystyki prowadzę, nie? To od kiedy prowadzę statystyki, to największe winstreaki po 10 albo chyba nawet więcej zrobiłem Freddym, doktorem. Dobra, chyba mu odpuszczam, idę na tego gena. Tylko że ty chyba, koleżanko, idziesz tam, gdzie ja w ogóle trapów nie mam. To jest problematik. Mhm. No dobra, gdzie ty biegniesz? Jak ominęła? No way. Brawo. Lub gdy surv wejdzie w interakcję z czymś, na przykład z szafką, leczenie, dotknięcie gena itp. O, no to też by było dobre. To też by było mega dobre. No dobra, wszyscy poza Sable po jednym haku. Mega unlucky. Mega unlucky. Dobra, pójdę tego gena w szaku skopać, albo i nie. Aha, blokować muszę, bo się uduszę. <laughs> Uwielbiam. Uwielbiam.
Ace po prostu nie dotknął niczego. No ale tam był hak wcześniej pomiędzy nim a jego drugim hakiem, więc no to nie był tunel zdecydowanie. O jest. Mhm. Kurde, znowu nie mam trapów. Tam też nie mam trapów. Not noise. Coś oglądasz lub coś, jakieś anime lub film ostatnio? Wiesz co? Anime żadnego nie, a z filmów to Obcy Przymierze. Obcy Przymierze. I właśnie kończymy jakby już to powoli oglądać z Magdą i z Obcego zostało nam już tylko Obcy Romulus, którego ja w sumie oglądałem w kinie. Magda go nie oglądała, tylko jak dla mnie to jest mega słaba część. Dobra. No i cyk. To jest ten najnowszy. Romulus? Tak. Przymierze? Nie. Przymierze już jest z jakiegoś czasu, że tak to ujmę. Romulus najnowszy? Tak, ale Romulus jest słaby jak dla mnie. No, Noeda zniszczyłeś. Gratuluję. No to 4K? Maybe?
Ojej. No pytanie, czy się uda. Ja tam też duży błąd zrobiłem, nie? No to ez.